Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do filmu, w którym będziemy zajmować się naprawą Mercedesa. Mercedesik W dwieście cztery, dwieście cztery, jeżeli się nie mylę, z silnikiem diesla dwa i dwa. W samochodzie jest problem z pompą wspomagania. Za chwilę Wam postaram się pokazać, jak problem ten się objawia. Także zapraszam Was serdecznie do obejrzenia tego filmu, do subskrypcji, do lajkowania, no i oczywiście do komentowania. Lecimy z tematem. Dobra, mamy kluczyki. Idziemy odpalić i zobaczymy, jak to wygląda. Generalnie przy kręceniu kierownicy jest wyczuwalny i opór, i przeskakiwanie tak jakby kierownicy, plus też słychać dźwięk niewłaściwej pracy pompy. Ona piszcze. Dobra, siadamy, odpalamy. Mamy odpalone. Tak to wygląda. Tutaj na kierownicę nawet. Także tak się prezentuje ten problem. Będziemy się zabierać za naprawę tego sprzętu. Oto nasza pompka. Nią będziemy się dzisiaj zajmować. No ale musimy najpierw zrobić sobie troszkę miejsce, żeby do niej dojść. Musimy zdjąć pasek osprzętu. Żeby łatwiej nam to poszło, to zdejmiemy sobie ten dolot. Ten w całości tu. No, żeby mieć tu dostęp do rolek, do wszystkiego, nie próbować tutaj się wciskać. No dalej trzeba będzie zabezpieczyć. Tutaj zdjąć tą klamrę od przewodu niskiego ciśnienia. Tu jest przewód wysokiego ciśnienia, który też trzeba będzie odkręcić. No i później mocowania są dwa tutaj i jedno tam od spodu. Także w zasadzie to nic skomplikowanego. Tak to wygląda. Lecimy, zdejmujemy dolot, zdejmujemy pasek P K.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have.
Dobrze, mamy zdemontowany pasek. Tak to to wygląda. Z tej strony niezbyt dobrze. Silnik jest cały zażygany. Alternator to nie wiem, w jakich warunkach tam pracuje. No ale tutaj już lepiej. Pompę tak, trzeba by było wyjąć. I jak to zrobić? Na pewno muszę zluzować tutaj nakrętkę, bo później jak odkręcę samą pompę, ciężko będzie zluzować. I może zluzuję tylko, wykręcę ją i podniosę ją tutaj bliżej na górę. Może na bok jakoś się położy, żeby nie zalać tutaj wszystko tym płynem. Zaraz zobaczymy. Dobrze. Zabieramy się za jej demontaż.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Pompka wyjechała, jak sami widzieliście. Jeden tu jest przewód, drugi jest tu. Musimy rozruszać tą nakrętkę. Dajemy tutaj W D i musimy rozruszać, bo jak sami widzieliście, żeby wykręcić, musiałem kręcić samą pompą, bo nakrętka nie chciała się obracać. Jeśli by nie było tutaj w miarę dobrego dojścia, byłby z tym problem. Ale żeby przykręcić i dociągnąć później na miejscu i żeby ten przewód nie naciągać niepotrzebnie, tylko żeby go zamocować tak, jak powinien być, musimy tą nakrętkę rozruszać. To jest do zrobienia. No a teraz zobaczmy naszą pompę. W sumie co tu patrzeć, pompa jak pompa. Wyjęta już. Stoi, wylany płyn. No i możemy zobaczyć, jak to wygląda. Widać czy nie widać? Raczej nie. Trochę mamy opiłków, trochę się mieni. No i sam płyn już taki zielony to on dawno nie jest już. Tak to wygląda, no ale jest parę opiłków. Jak tu. Mam nadzieję, że kamera będzie oddawać, że się to trochę błyści. No. Chociaż sama sobie pompa bez obciążenia jakiegoś odgłosu nie daje. Także tak to wygląda. Poćkałem się oczywiście. Nie ma to jak zdjąć rękawice w odpowiednim momencie, żeby się ufaćkać. Dobra.
Musimy przygotować nową pompę, zamontować ją, no a później będziemy odpowietrzać. Żeby było mu lżej, to podniesiemy auto z przodu, tak żeby nam nowa pompa od razu się nie zatarła przypadkiem. Nie powinna, ale lepiej odpowietrzyć układ bez obciążenia. Merol złożony prawie, dolotu jeszcze nie ma, ale pompa już na miejscu, zalana, przykręcona, sprawdzone, nie cieknie. Już ją odpowietrzyłem, podniosłem samochód. No i co? Tak to wygląda. Jest nowy pasek, nowa pompa. Jak odpowietrzałem, żadnych objawów, które mieliśmy wcześniej, nie było. A teraz przetestujemy już bezpośrednio pod obciążeniem, bo zawsze może być taka sytuacja, że póki auto jest w górze, koła nie są dociążone, to może problem po prostu się nie objawiać, bo nie ma obciążenia na pompie albo na innym elemencie, który wydawał wcześniej jakieś dźwięki niezbyt dobre. Także ostateczny test zawsze robimy na samym końcu, pod obciążeniem, tak jak powinno być. Dobra, jesteśmy w aucie. Odpalamy to ustrojstwo. Swoją drogą trochę jakoś dziwnie pali. Dobra. Testujemy. Gładziutko, bez żadnych problemów, szumów, tak jak powinno być. Elegancko.